No, opanował właśnie do, do perfekcji grę w obronie i grę na tablicach. No i y, wszyscy widzieliśmy, jakie osiągał sukcesy, wielokrotny mistrz N B A, e, pożądany przez wielu trenerów i wiele klubów N B A. Jeśli miałbyś porównać Marcina do jakiegoś gracza występującego w N B A, to do jakiego? Myślę, że ciężko porównać Marcina do jednego tylko gracza w N B A. Ja, ja dostrzegam u niego cechy, które można zobaczyć, zaobserwować również u kilku zawodników z tej ligi. Taką agresywnością, ciągiem na kosz, tym, że nie boi się kontaktu pod koszem, przypomina mi Shaqa O'Neala. Natomiast troszeczkę lepiej, troszeczkę szybciej biega od Shaqa O'Neala, także myślę, że też można by go porównać do, sposobem poruszania się można by go porównać do jego kolegi z drużyny Dwighta Howarda. Czy na jego pozycję w N B A nie będą miały wpływ wcześniejsze niepowodzenia naszych graczy za oceanem? Zdecydowanie nie. Każdy zawodnik ma swoją szansę, ma swój czas i to, że Maćkowi i Czarkowi wcześniej nie powiodło się, nie wszystko poszło tak jak chcieli, nie ma żadnego wpływu na karierę Marcina Gortata w N B A. Marcin ma swoją szansę, którą musi wykorzystać, ma swoją szansę, którą otrzymał i, i tylko od niego zależy, jak daleko zajdzie. Od jego ciężkiej pracy, od jego zaangażowania, od tego wszystkiego, co będzie wkładał, żeby stawać się lepszym. Czy ty również uważasz, że Marcin może nauczyć się w jeden tydzień pracy z Patrickiem Ewingiem więcej niż przez rok w Europie? Myślę, że nie można tego w ten sposób porównywać. Gra w, gra w Europie, w Kolonii, w dobrym klubie. Marcin grał tam dużo, występował też w Eurolidze. To z pewnością dało mu wiele. Ja pamiętam Marcina sprzed czterech pięciu lat, kiedy grał jeszcze w juniorach w zespole z Łodzi i postęp, który zrobił przez te cztery pięć lat, no jest, jest niesamowity. Także na pewno ta gra w Kolonii dała mu bardzo wiele. Z drugiej zaś strony praca, indywidualny trening z takim, z tak doświadczonym byłym zawodnikiem, jakim jest Patrick Ewing, no, będzie dla niego po prostu bezcenna. Także myślę, że Marcin po prostu powinien teraz się skupić tylko na tym, żeby jak najbardziej, jak najlepiej wykorzystać to wszystko, co, co zostało mu już dane, tą szansę, którą dostał, i pracując z takim fachowcem jak Patrick Ewing, naprawdę można oczekiwać wielkich efektów. Jaką rolę może w Orlando Magic w swoim pierwszym sezonie odgrywać Marcin Gortat? Jakie mogą być jego zadania w Orlando? No myślę, że wszyscy chcielibyśmy zobaczyć Marcina jako pierwszego centra Orlando Magic, grającego u boku tak znakomitego zawodnika jak Dwight Howard. Byłoby to, byłoby to znakomitym e, wydarzeniem, oczywiście dla niego samego, ale też dla polskiej koszykówki. Myślę, że w pierwszym sezonie na pewno będą od niego oczekiwali tego, co już wspomniałem wcześniej, czego oczekuje się od wysokich graczy, czyli gry w obronie i gry na tablicach. Wysoki zawodnik musi, musi potrafić bronić i musi potrafić dobrze zbierać. Marcin ma agresywność, ma dynamizm, ma to wszystko, ma wzrost oczywiście i koordynację potrzebną do właśnie gry pod koszem. Potrzeba mu jeszcze troszeczkę umiejętności, także myślę, że, że jeżeli w tym pierwszym sezonie da z siebie wszystko, będzie zbierał, będzie bronił, naprawdę możemy oczekiwać, że, że osiągnie wielki sukces i stanie się pierwszym centrem Orlando i klasowym zawodnikiem. Dziękuję.
Więc tak, tak naprawdę trudno mówić cokolwiek o jego szansach w tym momencie. Było wielu takich zawodników, nawet tysiące można powiedzieć, jak Marcin Gortat. Jednak tak naprawdę niewielu z nich zaistniało w najlepszej lidze świata. Teraz wszystko po prostu leży w rękach Marcina i uważam, że tylko wielką, ciężką pracą może stopniowo iść do góry, czyli przebijać się do pierwszego składu Orlando Magic, aby wychodzić regularnie w każdym meczu. I mam nadzieję, że tak też się stanie i tego właśnie mu życzę. Kolejna kwestia. Czy dobrze zrobił, podpisując kontrakt w Orlando Magic już w tym roku? Uważam, że mógł jeszcze poczekać rok z tą decyzją, ponieważ jak wiadomo, N B A to najlepsza liga świata, a w niej nie tak łatwo się odnaleźć. Stąd według mnie Marcin powinien poprzeć so-, podnieść sobie poprzeczkę po prostu o jeden stopień wyżej, a nie tak zro-, jak zrobił o kilka, kilkanaście. Powinien podpisać kontrakt w Hiszpanii bądź ligi, w lidze włoskiej, gdyż tam wiadomo poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Jest tam wielu znakomitych zawodników, można powiedzieć nawet najlepsi w Europie, tak jak kiedyś Michał Ignerski powiedział w wywiadzie, że każdy mecz ligi A C B to tak jak gra w Eurolidze i z tym można się oczywiście zgodzić i myślę, że to byłoby najlepsze rozwiązanie dla Marcina. Sprawdziłby się z najlepszymi w Europie i wiadomo, z ligi hiszpańskiej bardzo wielu zawodników, y, idzie później do N B A i właśnie po A C B są ci zawodnicy przygotowani do rywalizacji z najlepszymi. Także uważam, że tą drogą powinien pójść, y, Marcin Gortat. Y, postąpił inaczej, podpisał, y, kontrakt w Orlando Magic. No, na pewno jest to jego olbrzymi sukces, z tego trzeba się już cieszyć, jednak mam nadzieję, że nie skończy podobnie jak chociażby nasz pierwszy rodak w N B A, Cezary Trybański, i tego właśnie mu życzę. Ludzie często porównują Marcina Gortata do właśnie naszych rodaków, którzy grali w N B A. Chodzi mi tutaj głównie o Cezarego Trybańskiego i, y, Maćka Lampego. Wiadomo, pierwszy w sumie nie osiągnął nic, poza tym, że zarobił kupę kasy, zwiększył pojemność swojego portfela. Jeśli chodzi o koszykówkę, zagrał w paru meczach, rzucił parę punktów i to wszystko. Myślę, że był to błąd, iż tak długo wojował z tą najlepszą ligą świata, chciał do niej jak za wszelką cenę, można powiedzieć, się tam dostać i utrzymać, jednak nie było mu to dane, było to widać od razu, nie był przygotowany, warunki fizyczne nie pozwalały mu na grę z najlepszymi, więc według mnie troszeczkę za późno podjął decyzję o opuszczeniu Stanów Zjednoczonych.
I to był jego błąd. Mam nadzieję, że tak nie poczyni też Marcin Gortat w razie niepowodzenia, chociaż chciałbym, żeby mu się udało. Teraz druga kwestia. Maciek Lampe, bardzo dobry zawodnik, wiadomo, yy, grał świetnie również na ligach letnich N B A. Jednak gdy dostawał szansę w regularnym sezonie, tak naprawdę nie istniał. Nie wiadomo, czy to była przyczyna jego forma sportowa była przyczyną, czy po prostu gorąca głowa Maćka Lampego, o czym doskonale wiemy, jaki on jest. Mogliśmy się chociaż przekonać teraz, y, podczas okresu reprezentacji Polski. Y, mam nadzieję, że i wierzę w to, że Marcin Gortat poprzez właśnie swoją nieustępliwość pokaże, że jest lepszy od tych dwóch zawodników i tego właśnie mu życzę, żeby zaistniał w lidze N B A, żeby udowodnił, że nie tylko potrafi grać, y, w Europie, nie tylko na lidze letniej, w której wypadł świetnie, ale również, y, z-, w potyczce z najlepszymi potrafi sobie z nimi poradzić. Kolejna kwestia, co jest najsilniejszą bronią Marcina Gortata, według mnie jest to na pewno jego charakter, y, nieustępliwość, waleczność. Y, to daje mu ogromną przewagę nad niektórymi koszykarzami. Y, wie, do czego dąży Marcin i co chce osiągnąć w życiu. To jest na pewno jego zaleta. Jeśli chodzi o czysto koszykarskie walory, to na pewno gra pod koszem, tutaj Ameryki nie odkryłem. Wie, jak zachować się pod koszem, pod samą obręczą, ma opanowane świetne manewry typowe dla środkowego. Y, Jeśli chodzi o zaskoczenie, na pewno potrafi sprawić miłą niespodziankę dla nas, złą dla rywala. Jeśli rzuci, y, z pół dystansu, on to również potrafi i z tym może zaskoczyć właśnie w N B A niejednego wysokiego swojego rywala z przeciwnej drużyny. Życzę w tej chwili Marcinowi wszystkiego najlepszego, powodzenia w najlepszej lidze świata. Mam nadzieję, że Ci się uda. Jeszcze raz powodzenia.